Rosja na szóstym miejscu, Polska na siódmym, Niemcy.
A teraz już Kofler w żółtej kamizelce, jak wszyscy Austriacy, liderów i zwycięzców klasyfikacji Pucharu Narodów. Andreas Kofler, sto trzydzieści cztery i pół metra na treningu. Kofi w do-, dobrej formie już podobno bardzo. Piąty, piąta seria, bardzo daleki skok, bardzo daleki. sto czterdzieści metrów wpadło znowu, pękła ta granica. Schlierenzauer uśmiechnięty od ucha do ucha. sto czterdzieści ile? pięć i pół. sto czterdzieści pięć i pół. Drugi co do długości skok.
No więc coraz bliżej rekordu skoczni Gregora Schlierenzauera.
Chyba znowu, ale znowu zmniejszał rozbieg. To nie ulega dla mnie najmniejszej wątpliwości.
Prawda?
No Austria musi objąć prowadzenie, to nie ma w ogóle y, dwóch zdań.
Podobnie to.
No to co prawda Kofler dostał niskie, bo lądował fatalnie, ale siedemnaście i dziewięć plus. No więc olbrzymia przewaga trzydziestu punktów, ponad trzydziestu punktów Austriaków nad Norwegami i trzydziestu Norwegów nad